Drodzy Państwo, 17 września to bardzo ważna data w historii naszego kraju, w naszej historii. 17 wrzesień to agresja Związku Sowieckiego na tereny Rzeczypospolitej, ale także to ważny dzień dla Sybiraków. W 2013 roku jako poseł na Sejm miałem ogromny zaszczyt i honor głosować nad uchwałą, która stanowiła 17 września Dniem Sybiraka.
W bieżącym roku mija 75 lat od tragicznych deportacji tysięcy Polaków na Syberię i do Kazachstanu. Wielu zmarło z wycieńczenia w drodze na miejsce zsyłki. Inni nie podołali katorżniczej pracy, zabił ich głód i surowy klimat. Zmarli na nieludzkiej ziemi, nie mają nawet cmentarza i należnego im krzyża na mogile. Dzisiaj mamy to szczęście, że żyjemy w wolnym i pięknym kraju. Pamiętamy jednak o tych wszystkich, którym nie dane było doczekać tej wolności. Pamięć o tamtych czasach jest nadal żywa. Historię tych wydarzeń musimy przekazywać naszym dzieciom i wnukom, społeczeństwu i młodzieży szkolnej. Miejsce, w którym jesteśmy, upamiętnia naszych zmarłych, nasze matki i to miejsce pozostanie, przepraszam, po nas jako świadectwo naszego losu w czasach tyranii, nienawiści i przemocy. Mamy dzisiaj pewność, że pamięć o Sybirakach pozostanie żywa, dopóki istnieje Polska i Polacy.
Proszę delegację o złożenie wieńców i wiązanek kwiatów. Zgodnie z regulaminem odznaki honorowej Sybiraka na wniosek Komisji Odznaczeń i Wyróżnień Zarządu Głównego za szczególne zasługi dla Związku Sybiraków nadana zostaje złota odznaka Związku Sybiraków pani Barbarze Mroczkowskiej. Srebrna odznaka Związku Sybiraków panu Witowi Tomaszowi Majchrzakowi oraz honorowa odznaka Związku Sybiraków panu Damianowi Szymczakowi.
W imieniu wszystkich odznaczonych na dzisiejszej uroczystości serdecznie podziękować pani prezes za to, że pielęgnuje te tradycje, docenia działania i pracę całego zarządu, wszystkich członków waszego stowarzyszenia.
Jak również tych, którzy gdzieś obok was i dla was starają się robić tyle, ile w naszej mocy. Ja szczególnie chcę podziękować za to dzisiejsze wyróżnienie. Jestem wzruszona i myślę, że ze wszystkich sił my dzisiaj tu odznaczeni będziemy pracować na rzecz waszego związku. Dziękuję.
Darował nam Bóg. A myśmy szli i szli dziesiątkowani przez tajgę, stepy, plątaniną dróg. A myśmy szli i szli niepokonani, aż cud nad Wisłą darował nam Bóg.